Hejka, cześć, witam się z Wami dzisiaj z Zary. Ach, Jezu, ej, ale się zdziałam. Masakra, tak by się wydawało, ale przytarganie takiej całej kupy ubrań. Naprawdę. Łapka w górę <laughs> chociażby za to ładnie poproszę. No a tak wracając do wstępu, to jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to zachęcam. Piszcie koniecznie, co myślicie, co Wam się podobało, co nie. No i już nie przedłużając, zaczynamy mierzenie. Dzisiaj będzie dużo okryć wierzchni, znaczy dużo, tyle ile udało mi się przytargać. Wiecie co, no ja nawet nie wiem co powiedzieć. Spodnie dużo, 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 za duże, za długie. No nawet nie szło tego do żadnych butów zmierzyć, żeby to jako tako wyglądało. A sweterek jest za mały. Ja się spodziewałam, wiecie, czegoś nietoperzowego. No zamysł był super. Ale to jest jakaś porażka, jeżeli o mnie chodzi. Wzięłam bodajże rozmiar M, ale zaraz sobie zobaczymy metki. Elka no nie jest dużo <laughs> większa, no nie, wiecie, ja to ściągam. Do tych spodni jeszcze sobie pomierzę inne rzeczy, zobaczcie, co ja tam wzięłam, chociaż chyba jeden sweterek, a reszta to już będą okrycia wierzchnie. Nie, wiecie co, ściągam wszystko. Zaraz wam pokażę metki. Spodnie są fajne, bardzo ciekawe. Takie, kurcze, trochę jak eleganckie, tylko że dżinsy, no bardzo fajne. Gdyby nie to, że są takie długie i takie tutaj olbrzymie, no bo tu wszędzie są fajne. Tutaj dobrze, ładnie leżą na nogawkach. Więc raczej nie ma sensu brać mniejszego rozmiaru. Widzicie, wszędzie są tutaj olbrzymie. No i ta długość, więc no dla mnie na pewno odpada. No i ten sweterek, no niestety. A szkoda go, bo zamysł jest bardzo ładny. Tutaj ma taki fajny ażur. Ja go ledwie przepchnęłam przez biust. Tak, ledwie, ledwie. Dawno mi się to nie zdarzyło. Tutaj jest na niego namiary. Miałam na sobie rozmiar M. Są tylko 3 rozmiary, więc naprawdę spodziewałam się, że to będzie większe. No i cena 179 zł. Skład też 60% akryl, 30% poliamid, 10% wełna. Jeżeli jesteś drobna i szukasz czegoś oversize, to możesz spokojnie iść w M albo w L, bo no, jak widziałyście, to są straszliwie wąskie swetry. Tutaj jest model tych spodni, tak jak mówię, miałam na sobie Ja miałam na sobie 40, tutaj jest na mnie namiar. No cena jest dość wysoka, 199 zł, 100% bawełna. O, tutaj widać, jaki to jest wzór. No fajne, ciekawe. Kolejna para. Ta już rozmiarowo jest lepsza. Tutaj jedną nogawkę podwinęłam, żebyście zobaczyły, jak to wygląda, a druga jest w pełnej długości. Zaraz sobie drugą też podwinę do reszty rzeczy. To jest 38 i one rozmiarowo są dobre. Standardowo, wiecie, tutaj odstaje, ale to już jestem przyzwyczajona. Tak wyglądają z tyłu, tutaj widać, że są na mnie za małe. Ale no, tak jak mówię, no już w pasie odstają tutaj. W biodrach są po prostu wąskie i te kieszenie się też tak tutaj no nieładnie układają, więc no nie jest to model dla mnie, ale zaraz go przykryjemy swetrem, nic nie będzie widać, a bluzeczka jest moja dość stara, chyba z Even and Odd. Okej, do tych jeansów założyłam sobie taki sweterek. On już jest typowo oversize'owy. Jeżeli dobrze pamiętam, to jest rozmiar S przez M. Ma taki fajny melanż. Obniżona linia ramion. Dekolt fajnie tutaj wykończony. Coś mi telefon nie łapie ostatniej ostrości. O, jest. Podwinęłam sobie troszeczkę te mankiety. Jeden tak trochę mniej, drugi trochę więcej, żeby można było zobaczyć, jaka jest różnica. Ale bardziej mi się podoba po całości, więc już sobie tutaj dowijam. Do Was wracam. Tak on wygląda bokiem. Tak wygląda tyłem. Sweterek bardzo mi się podoba. No i patrzcie, jaka jest różnica pomiędzy tutaj S-ką a M-ką, a pomiędzy tamtą M-ką. No niebo a ziemia. Okej, ściągniemy, zobaczymy sobie metki, chociaż on jest dość drogi, więc tutaj podejrzewam, że ma bardzo dobry skład, ale on nie gryzie. Jeżeli będzie w nim wełna, to nie gryzie. Fajny sweterek, podoba mi się. Warty dodania na wishlistę. Tak, sweterek miałam w rozmiarze S przez M, to jest na niego namiar. Cena <laughs> 349 zł, a jeżeli chodzi o skład. I tutaj mamy metkę tych spodni. Ja miałam na sobie rozmiar 38, 199 zł, 100% bawełna i one tutaj nie mają guzika, tylko są zapinane na taką, no nie wiem jak to się nazywa, haftka? To nie jest haftka, no takie duże zasuwane <laughs> zapięcie plus zamek. Bardzo mają fajny, głęboki taki granat i delikatnie żółte nici. No fajne są, szkoda, że krój totalnie nie dla mnie. I pozwólcie, że resztę pokażę Wam w swoich jeansach, bo te Były tak straszliwie niewygodne, że musiałam się po prostu z nich wydostać. Dobra, no to co? Idziemy z okryciami wierzchnimi. Do zmierzenia wzięłam taką kurteczkę, narzutkę z misia. Tego typu ma tutaj guziczki, już Wam pokazuję. Jest taki jakby szylkret, bardziej w większości czarny. Tutaj kieszenie ma zrobione, wiecie, dokładnie z tego samego, tylko że tak jakby odwrócony misiek. Lamóweczki przy rękawach też ładnie wykończone, tak samo tutaj, wszędzie. Ale ja nie lubię, jak te kieszenie są w ten sposób, więc dla mnie on odpada. Ja go jeszcze zapnę, żeby Wam pokazać, jak ja w nim wyglądam zapięta. Ogólnie długość ma fajną. Ale wydaje mi się, że no, poza tymi moimi uprzedzeniami do kieszeń jest to całkiem fajna opcja. No, taki to ma krój. Całkiem w porządku, wiecie? No, jest okej. Ja bym sobie, wiecie, to rozpięła. Chociaż to się wtedy i tak nie rozkłada. Nie no, okej, w porządku. Tutaj mamy metkę, ja miałam na sobie rozmiar M. Tutaj jest namiar, cena 349 zł. Na zewnątrz 100% poliester i podszewka również 100% poliester. Ale wiecie co, w tej cenie to wydaje mi się, że w H&M były ładniejsze, troszeczkę taniej. No ale to się komu bardziej podoba. Zostawię to bez komentarza. Jest bardzo milutkie, bardzo mięciutkie, zapinane na 3 guziki, na których zapięcie, no tak, zajęło mi to około dobrych 3 minut, tak po minutce na guzik, bo wiecie co, te dziurki są całe w tym futrze, czy futrze, w tych włoskach takich i to się wszystko ślizga, te guziki nie chcą przechodzić, <laughs> płażą razem z tym futrem. No ale no, wiecie, jeżeli ktoś takiego szuka, no to to robi szał, to jest taki baby pink. Wygląda ładnie, ma bardzo dobrze skrojony tutaj dekolt, bo nie jest za duży. Bardzo fajny, duży kołnierz. Dobra długość. Dobra długość rękawów. Tutaj linia ramion jest delikatnie obniżona. Tych guzików, no nie widać. No widać takie delikatne tutaj, bo one są chyba czarne. Zresztą zaraz rozepniemy i zobaczymy, już nie mam na to siły. Ale nie, ogólnie w porządku. Ładny. Teraz jest, wiecie, moda na takie, ale to nie jest zupełnie w moim stylu. Tak założyłam, wiecie, w ramach eksperymentu. Może akurat by mi się to spodobało. Dobra, wiecie co, potrzebuję dwóch rąk, żeby to rozpiąć.
Tak to wygląda rozpięte. Jedyne, co zauważyłam, to akurat w tym egzemplarzu to się strasznie tak odwija niefajnie, tak prostuje jakby. O, więc stoi sobie na baczność. To nieładnie wygląda, no ale mówię, to jest kwestia po prostu egzemplarza, a guziki mamy jakie? Boże, dogrzebać się do nich. Nie, to są guziki różowe. Widać je tutaj? Widać. No i tak samo było z szukaniem tej dziurki. Nie, ogólnie w porządku. Jeżeli szukacie czegoś takiego, ono jest na podszeweczce. Zaraz wam zresztą pokażę na tym metce. Co nie znalazłam metki. Tutaj jest na niego namiar. Skład to 100% poliester i 100% poliester. Ja miałam na sobie rozmiar M, ale nie jestem w stanie znaleźć metki, więc no i tak wszystko będzie podlinkowane na dole. Dobra, wynalazłam też coś takiego, ale nie zauważyłam, w jaki sposób to jest zakładane, więc no niestety jestem na nie, ale szukam czegoś takiego właśnie w tym stylu, wiecie, może być dłuższe, bardziej chodzi o panterkę na wiosnę. Zaraz Wam pokażę, o co mi chodzi, że to odpada. Kieszenie ma fajne, rękawy ma bardzo fajne, tylko ono tutaj ma taki jakby duży, gruby, ciężki szal i no nie puszczę tego, nie rozepnę tego, bo to będzie wszystko źle wyglądało, wiecie, to po prostu trzeba wziąć <laughs> ze założeniem, że to się po prostu zarzuca. No i tak, wygląda w porządku, nie? Tylko nic więcej z tym nie zrobimy. Tak to się prezentuje z tyłu. Nie widać mnie? No, ciekawa rzecz, ale nie dla mnie. Ale jeszcze się nie poddałam, jest jeszcze jedna panterka i płaszcz, który mi mega wpadł w oko. Więc teraz pantereczka, a później ten płaszczyk. Ja mierzyłam rozmiar M, cena 599 zł. Skład tu jest fajny, bo jest 60% wełny, 27% poliestru, 9% poliamid i 4% inne włókna, a poszewka to jest 100% wiskoza, więc no to jest rzecz fajna, tylko niestety nie jest to to, czego ja szukam. Okej, tak, wyhaczyłam coś takiego i to jest piękne, ale kłuje. Szkoda. I jest jeszcze jeden minus. Rękaw mógł być odrobinę dłuższy, tak centymetr do dwóch. Tak lubię, jak jest do linii palców, tak wiecie, tu, dotąd. No a jest właśnie, o tak, a jest no niestety ciut za krótki. Gryzie, I nie ma kieszeni. No ale poza tym, wiecie, robi całą stylizację. Wystarczy coś zwykłego pod spód, tak jak w moim przypadku, zwykła czarna bluzeczka, zwykłe niebieskie dżinsy to i jest, no inne buty bym założyła, <laughs> tak, no ale mam takie, jakie mam dzisiaj. Już mówię, z tymi wszystkimi kurtkami się nie zapakowałam już z butami. Ładne to jest. I to jest takie maxi. Ja mam 1,62 m i to mi sięga za łydkę. Fajna sprawa. Nad tym się będę zastanawiać, wiecie? Przecież na gołą skórę kuje. Jakbym miała jakąś taką zabudowaną bluzeczkę, to jak najbardziej okej. I jest mi w tym bardzo ciepło. Tak, ja miałam na sobie rozmiar M, tutaj jest na niego namiar. Cena to 649 zł. Ma bardzo fajny skład, bo to jest 57% alpaki, 22% akryl, 19% poliamid, 2% elastan, dodatkowa tkanina 100% akryl. O co chodzi z dodatkową tkaniną, to nie wiem. Nie wiem, może nici? Nie mam pojęcia. Ale no kurczę, ładny to ma kolor. Prezentuje się fajnie i jest bardzo grube. Może spokojnie robić za płaszczyk. Może w rozmiarze większym bym to brała, wiecie, żeby sobie to przepiąć paskiem jeszcze. Do zastanowienia. Okej, ten płaszcz na 100% ląduje na mojej liście życzeń. Jest śliczny, bardzo fajnie wykonany, bardzo ma fajną długość, bardzo ładny kształt. Tak to wygląda z tyłu. Lekko obniżona linia ramion, ale w taki ładny sposób, że one, wiecie, nie sterczą. Bardzo podobają mi się tutaj te wstawki w kołnierzu. Ej, no jest super. Ślicznie zrobione rękawy z takim guziczkiem, tak lekko zwężające się. Kolor to jest typowe kaki, taka zgniła zieleń. Zaraz jeszcze się zapnę i wam pokażę, jak wyglądam zapięta. Ale jak na razie jest wow. Tak czułam, jak go tylko zobaczyłam. No, popatrzcie, on zapięty również wygląda super. Tutaj się delikatnie, nie rozszerza się, jest prosty, ale jest dość szeroki. Bardzo ładnie się tutaj domyka, nie zostawia takiej dziury przy dekolcie. No jest piękny, naprawdę. Wiecie, z tymi płaszczami to różnie bywa, szczególnie z zapiętymi. Ten wygląda bardzo, bardzo ładnie. No, jestem oczarowana. Ciekawe, ile kosztuje. Jeżeli kosztuje coś koło 400 zł, ale nie sądzę. Ech, to bym go wzięła od razu, ale jeżeli jest droższy, to będę na niego polowała. Ale coś czuję w kościach, że to jest coś droższego. Bardzo, bardzo ładny płaszcz.
Więc tak, ja miałam na sobie rozmiar M, tutaj jest na niego namiar, cena 749 zł. I tak, skład jest fajny, 75% wełny, 25% poliamidu, podszewka 100% wiskoza. Zrobione w Monako, czyli tak, Manteco, słuchajcie, no fajny jest, kurczę, bardzo ładnie zrobione. I podoba mi się też to wszystko wizualnie i lubię siebie w zieleni, więc to na pewno ląduje na mojej liście życzeń. Zobaczymy, czy mi się uda go upolować taniej. Wiecie, no nawet za 400 to będę zadowolona. Zara, mierzenie drugie, ten sam dzień, słuchajcie, udało mi się zmienić przymierzalnię na większą. Dobrałam trochę rzeczy i jeszcze coś tutaj Wam pokażę, jako że film wychodzi w czwartek, czyli chyba w czwartek albo w piątek wyjdą na stronie Zary wyprzedaże. Więc chcę dla Was jak najwięcej zmierzyć i w sumie dla siebie też. I do zmierzenia wziąłem taką kurtkę, ona jest mega fajna, bardzo leciutka. To jest taki brązo-kaki, beżo-kaki, taki wymieszany. Widzicie, tutaj ma ten taki otwór na palucha. Boże, rękawki, co ja gadam. No już jestem zmęczona, ale zaraz mi przejdzie. <laughs> Kieszonki na napy. Kieszonki są fajne, bo mają w środku polarek, więc jest miło i cieplutko, jak sobie włożymy ręce. Zaraz zapnę i pokażę Wam, jak to wszystko wygląda zapięte. No, czekajcie, tutaj mamy... O, ale fajna ta przymierzalnia, słuchajcie, tak to wygląda z tyłu. Również fajnie. Tak to się prezentuje zapięte. Tak to wygląda z tyłu. Boki sobie rozpięłam. Minusy. Tutaj jest mi dość ciasno i ciężko mi było to zapiąć i ma dość taki malutki kaptur. Ale poza tym bardzo fajna kurtka, długość ma super. Zamek się rozpina z obu stron, tak. Tutaj można sobie jeszcze, wiecie, sorki za ten, można sobie to jeszcze rozpiąć od dołu, więc fajnie. No, mi się podoba. Ale tak jak mówię, tu jest trochę ciasno. Ja miałam na sobie rozmiar M i to był dobry rozmiar. To jest na nią namiar. Cena 349 zł. Skład, słuchajcie, na zewnątrz 100% poliester, podszewka 100% poliester, wypełnienie 50, ej, nie widzę, 50% Nie mam pojęcia, co to jest, słuchajcie, tutaj. Sprawdzę na stronie, Wam napiszę. Jest tak, 25% pióra i 25% puch. Więc no, ona powinna być cieplutka i ma dość dobrą cenę, jeżeli chodzi o to wypełnienie, bo wiecie, są kurtki za 350 zł, 100% poliester. Także tak, ta jest bardzo fajna. Okej. Znalazłam takie brązowe dżinsy. Ja wziąłam w rozmiarze 40, ale one są na mnie za małe. Ja je ledwie co zapięłam, chociaż tutaj wszędzie podwiniam sobie swetr. One się wydają w porządku, ale mnie cisną. No jak widzicie, też tyłek jest za bardzo <laughs> podkreślony, więc no one, jeżeli tutaj o mnie chodzi, to zdecydowanie odpadają. I ledwie, tak jak mówię, ledwie je dopięłam. Znaczy czuję, że one by się rozeszły, ale też jakoś długość mi nie leży, więc spodnie odpadają, ale to jest taki ładny brąz, jak taka kawa z odrobinką mleka. I do tego sobie wzięłam hit sezonu sweterek w romby. On ma obniżoną linię ramion. Tutaj, jak widzicie po bokach, ma rozporek i taką czarną lamóweczkę. Tutaj, plus później tutaj przechodzi na dole w ściągacz. Rękawy są proste. Tutaj przy ściągaczu również jest w ten sposób to zrobione. On wygląda na taki, który ma dość dobry skład. Zaraz sobie to sprawdzimy. Dekolt jest taki dość luźny. No tutaj widzicie, jak wyglądam z tyłu. Na wieszaku podobało mi się troszeczkę bardziej. Wiecie, chyba... Nie, nie podoba mi się, wiecie? Więc przebieramy się w kolejne rzeczy i wam pokazuję metki. No, musiałam, słuchajcie. Ja mam t-shirt po prostu, jeżeli chodzi o ten wzór. I najbardziej zależało mi na spodniach, że zobaczcie, jak one będą wyglądały. To jest dres. Nogawki mają proste, kieszenie po skosie. Tutaj mają gumeczkę w pasie, rozmiar dobry, nie cisną, wszystko jest ok. No za to bluza jest o kroju, który mi nie odpowiada. Tam widzicie, jak to wygląda z tyłu. Z tyłu wygląda fajnie, nie? Tylko ja się dużo ruszam, dużo ganiam z dzieciakami i wiecie. Więc bluza dla mnie na pewno nie, ale no, tak jak mówię, mam do tych spodni t-shirt, więc nad spodniami się zastanowię.
Jak będzie korzystna cena na wyprzedaży, to czego by nie. Chciałam zobaczyć, jakbym po prostu po całości w tym wyglądała. Trochę mi się tak z piżamą kojarzy ten wzór. Tak po całości, ale no w domu też trzeba się czuć dobrze i fajnie. Tak samo jak, wiecie, latam z psem, czasami wieczorem. No to takie, wydaje mi się, w sam raz tego typu okazje. Okej, ściągam, zobaczymy sobie metki. Metka tych spodni, miałam na sobie rozmiar M, tutaj jest na nie namiar, cena 129 zł, skład 80% bawełna, 20% poliester. A tutaj mam metkę tej bluzy, też miałam na sobie rozmiar M, cena taka sama, 129 zł. Skład 80% bawełna, 20% poliester i detale, nie wiem jakie detale, może ściągacze, wiecie? 99% bawełna, 1% elastan, nie, 98% bawełna i 2% elastan. No, przyjemny jest ten zestawik. Okej, wiecie co, już nie zakładałam butów, bo musiałam znowu założyć te spodnie. Już zapomniałam, że wziąłem ten sweterek do zmierzenia i on ogólnie jest ciekawy, ale ja go musiałam podwinąć, bo on jak jest w ten sposób, on się źle układa tutaj. Coś tutaj ta stójka nie chce współpracować. Ale poza tym przód, tył, fajny. Obniżona linia ramion. Tutaj znowu ma taką białą lamóweczkę, rozcięcie. No i ta lamóweczka jest tutaj tak poprowadzona bardzo ciekawie. No ładny jest ten sweterek. Nie mogę mu zarzucić, że nie jest. I tak jak tutaj już Wam pokazywałam, wystarczy to sobie wywinąć do środka i problem złego ułożenia stójki zupełnie znika. Tylko chyba też traci troszeczkę na swoim uroku. Jak myślicie? Fajny jest. I zaczynam się coraz bardziej przekonywać do tych jeansów, ale wydaje mi się, że jestem dla nich po prostu za niska. One powinny być tak centymetr krótsze, chociaż one są cięte, więc można by było to w łatwy sposób rozwiązać. A jeżeli chodzi o ten swetr z tymi lamóweczkami, ja miałam na sobie rozmiar M, tutaj jest na niego namiar. Cena przed obniżką 149 zł, skład 52% akryl, 41% poliester, 5% wełna, 2% elastan. Gruby, fajny, mięsisty, niegryzący. Namiar na te spodnie. Ja miałam sobie rozmiar 40, cena 129 zł, skład 99% bawełny i 1% elastanu. Ok, więc tak, do zmierzenia wziąłem sobie taki sweter, bluzę. To jest, wiecie co, to jest taka dzianinowa bluza. Bardzo fajna, ale wydaje mi się, że wziąłem ją w za dużym rozmiarze. Ja wziąłem L-kę i myślę, że spokojnie mogłam brać M-eczkę. Tutaj ma bardzo fajnie zrobiony dekolt.
Jak wyglądam z tyłu? W ten sposób. No fajnie. Fajnie. No tak jak mówię, jest duże. Były jeszcze inne kolory. Myślę, że można sobie coś wybrać fajnego. Obniżona linia ramion. Ten tutaj ściągacz jest taki mało trzymający, ale pełni, myślę, w rolę taką, wiecie, ozdobną. No fajnie to wygląda. Ten ściągacz przy rękawach jest trzymający. No i do tego dobrałam sobie takie, słuchajcie, spodnie. Wiecie co? Zdejmę sobie tą bluzo-sweter, ten bluzo-sweter i zaraz wam pokażę spodnie. Tak, spodnie mam w rozmiarze 40. Wszystko mi się w nich podoba poza tym. To sobie po prostu tak stoi. No niestety odpadają, ale one mają bardzo fajną fakturę. To jest tak jakby welurowe, takie, wiecie, mięciutkie, przyjemne. No ładne są. Takie, wiecie, bardzo w moim stylu, bo <laughs> nie krzyczą, a są inne, tylko mówię, no jak stoję nawet, to mi to odstaje. No czasami to jest tak, że po prostu czuć, że odstaje. Tutaj po prostu odstaje. <laughs> Tak więc odpadają, ale założę sobie jeszcze do nich jedną kurteczkę, bo będzie, myślę, idealnie pasować. I zaraz pokazuję Wam metki. Okej, a odwołuję. Jednak ta kurtka lepiej wyglądała do tamtych brązowych. I to jest bardzo duży oversize. Tu mi wystają tylko <laughs> końcóweczki palców, ale z kolei tutaj przy ściągaczu jest idealnie. No więc no rozmiarowo śmiem twierdzić, że jest ok. Ja ją wziąłam w rozmiarze M. Ona jest po prostu taka duża, mocno przeskalowana, srebrny zamek, kołnierzyk, obniżona linia ramion, kieszenie po skosie. Tak wyglądam bokiem. Tak wyglądam tyłem. Jeszcze się przyjdziemy. Fajna. Bardzo fajna. Ona jest taka no tutaj długa, jakby ją wyprostować, tylko no, to tak chodzi. I jeżeli chodzi o rozpiętą, wygląda tak. No ładnie. No, dla mnie jedynie te rękawy ją skreślają. No i tutaj jest taki brązowy guziczek. Ogólnie ona ma taki kolor ciemnego brązu, ale wydaje mi się, że tutaj lustro i światło dzisiaj jest dobre i wszystko dobrze widać. Dobra, to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo, że byliście ze mną. Jeżeli film Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to gorąco Was zachęcam. No i piszcie, co myślicie o tych ubraniach. Czy coś wpadło Wam w oko, czy coś jest Waszym zdaniem warte zakupu, czy też nie. Zaczęłam się kręcić, jeszcze oglądać tę kurtkę. No.